Dzień dobry, witam Państwa. Kontynuuję moją wycieczkę po planach filmowych serialu Czterech Pancernych i Pies. Dzisiaj będę odwiedzał miejsca łódzkie i okołołódzkie. Jak Państwo wiecie, mieszkam w Łodzi, także nie mam tutaj problemu z dotarciem do tych miejsc. Za plecami mam legendarną instytucję, łódzką wytwórnię filmów fabularnych. I większość scen tego serialu, które odbywały się w jakichś wnętrzach, były właśnie dekoracje zbudowane na halach tejże wytwórni. Nie policzę, ile razy tutaj wracam, powodowany właśnie nawiązaniem do innych yy, dzieł filmowych, które były kręcone właśnie w naszej wytwórni. Zdradzi mnie oczywiście otoczenie i szczegóły mojej garderoby, że nie kręcę to, że tak powiem, w następujących po sobie dniach, ani nawet miesiącach. Teraz cofnę się do lata, gdzie będąc w Pabianicach przy okazji robienia materiału do innego filmu, nakręciłem sceny związane właśnie z miejscem pabianickim. Bardzo często czuję się niezręcznie w takiej sytuacji, kiedy muszę kręcić właśnie w takim miejscu jak te. Jest to taka spokojna dzielnica willowa pod Pabianicami, ulica Stara. No i w takich momentach wzbudzam trochę zainteresowanie u sąsiadów i słusznie, no bo przyjeżdża ktoś, nagle coś tutaj rozkłada, jakiś sprzęt, kamerę, a może taki złodziej, który powiedzmy, nie wiem, filmuje, stara się coś takiego zrobić. No są takie, są to, rozumiecie Państwo, że są to niezręczne dla mnie sytuacje, no ale mimo tego no muszę jakoś sobie z tym radzić. Za plecami ta okazała willa to jest miejsce, gdzie państwo, generałostwo e, zamieszkiwało, gdzie Honorata była tutaj jako przymusowa służąca.
Gustlik spożywa tutaj jajecznicę, zachwala właśnie kulinarne umiejętności Honoraty i tam próbuje ją gdzieś tam jakiegoś całusa skraść. Nagle sytuacja się zmienia, bo pojawia się tutaj e, jakiś wóz opancerzony i piechota niemiecka, która otacza ten dom. Na początku pukają. Gustlik tutaj, no i zaczyna się robić baśniowo. No już nie będę Państwu wszystkiego opowiadał, ale akurat w tym odcinku jest bardzo baśniowo. Co, na co warto zwrócić uwagę? No na wejście na pewno. Zaraz Państwu pokażę zbliżenie tego wejścia, no bo ono się dużo nie zmieniło i, i właśnie to jest takie... No i brama, tak się rozglądam, no to na pewno nie była ta brama, która w tej chwili jest. Też Państwu pokażę, jak obecnie wygląda. Ta filmowa wyglądała zupełnie inaczej. No cóż, jedziemy dalej. Z Pabianic szybko przenosimy się do Łodzi. Znajduje się pod willą Reinholda Richtera. Mamy naprawdę prawdziwy melanż lokacji filmowych. A te słowo melanż w tej chwili jest zastrzeżone w gwarze młodzieżowej do czegoś innego, do innych rzeczy, ale no powiedzmy miszmasz, tak? Zaczynamy od Inowłodza, gdzie widzimy wieżę kościoła romańskiego świętego Idziego. Później, kiedy nasi bohaterowie zbliżają się do, do tego zamku, no to już są w Poświętnem. Tam taranują z ciężarówką w sposób czołgowy bramę, wjeżdżają na dziedziniec i znajdują się właśnie tutaj już w Łodzi pod willą Reinholda Richtera. Tu ktoś ich wita, to są niemieccy esesmani przebrani po cywilnemu, którzy udają tutaj jakąś służbę tego zamku. Następnie już wewnątrz, kiedy akcja się odbywa, to przenosimy się do willi obok, bo Reinhold Richter miał braci. Jednym z nich był Józef Richter, który obok ma równie okazały pałacyk. Z tego wszystkiego zapomniałem Państwu, <laughs> Państwa poinformować, którego odcinka dotyczy właśnie tutaj ten melanż lokacji. Oczywiście opowiadam o odcinku dziesiątym. Co piesku? Te dwa pałacyki dzieli niewielka przestrzeń parku. I sceny wewnątrz tego zamku, który filmowego, który nazywa się Schwarzer Forst, taka filmowa nazwa, no to odbywają się właśnie tutaj. Ale co tam się wewnątrz odbywa, No to oddajmy głos Maćkowi Kronenbergowi, on najlepiej o tym nas poinformuje.
Ta przestrzeń miała w pewien sposób olśnić, onieśmielić, zrobić wrażenie na gościa. No i tu jak wchodzimy od razu schody marmurowe, tutaj pełno jakiegoś takiego dębowej boazerii szlachetnej na ścianie, gdzie po Łodzi nam Tu na tym kominku w połowie lat sześćdziesiątych Wiesław Gołas jako czereśniak smażył jajecznicę w pałacu w Schwarzenforst. O, te, o tego Atlanta zabytkowego rozbijał jajka, no i wrzucał je tam na, na patelnię, na, na ogień. Tutaj w tej wnęce przed drzwiami Grigori spał, a spał tutaj dlatego, że pilnował Litki, która zajęła pokój za ścianą. Natomiast w tym kącie po drugiej stronie Janek Kos i Gustlik Jeleń, oni tam z kolei nocowali, a tam pod, tam gdzie mamy dzisiaj witraż, na półpiętrze Wichura sobie stanowisko urządził, czyli Witold Pyrkosz. Bierze stąd granat ręczny i stąd rzuca go i rzuca go na tyle celnie, że trafia aż za okno. No jakby miał parę metrów, ale widać, że szkolony, więc do celu trafił, granat wybucha i koledzy się budzą. Zinie schowaj miecz. No, polecam przypomnieć sobie albo obejrzeć, jeśli ktoś nie oglądał.
Korzystając ze sprzyjającej aury naszej pięknej polskiej złotej jesieni, przeniosłem się do miejscowości Ujazd, która znajduje się niedaleko od Tomaszowa Mazowieckiego. I naturalnym by było, żebym za chwilę się przeniósł właśnie do Tomaszowa, ale że już to zrobiłem wcześniej w takim odcinku, który zatytułowany był Filmowy Tomaszów, i nie chciałbym powtarzać tego samego. Podobna sytuacja jest w Poświętnem, gdzie Maciek Kronenberg opowiadał o scenach z serialu. I w przypadku Poświętnego jednak pojadę jeszcze raz, jeszcze raz poproszę Maćka, ponieważ od tego czasu, kiedy kręciliśmy, to pojawiło się więcej faktów. Maciek pisał książkę dotyczącą filmowego Poświętnego i zebrał właśnie sporo fajnych, ciekawych materiałów dotyczących naszego serialu. Ale dlaczego jestem tutaj w Ujeździe? No, Ujazd to jest odcinek zatytułowany Wiosenny Siew i odcinek kolejny Fort Olgierd. Znajdujemy się obok P G R-u dawnego. Za plecami mam pałac w Ujeździe, a tam, gdzie wskazuję palcem, to za płotem znajduje się P G R, do którego zaraz Państwa zaproszę i pokażę. Z tego miejsca widzimy takie trzy silosy duże i one również pojawiają się w filmie. To mnie trochę zaskoczyło, bo nie spodziewałem się, że przez tak wiele lat te silosy będą funkcjonowały tutaj, albo po prostu nikt nie zadał sobie trudu, żeby je rozebrać. Znajduję się pod bramą dawnego P G R-u w Ujeździe, czyli pod filmowym Fortem Olgierd. No, tutaj niewiele z niej pozostało, z tych tutaj bocznych, że tak powiem, filarów tej bramy. Tu nad tym był ten napis Fort Olgierd. Sam P G R nie wygląda najgorzej. Tamten budynek, który za chwileczkę Państwu przez tą bramę pokażę, jest rozpoznawalny. A później wejdę w obok i tam są takie ceglane budynki, które nie ma wątpliwości, że wystąpiły w filmie. Właśnie ten budynek w połowie pobielony miałem na myśli, ale tutaj po lewej stronie jest taki, który ma taką charakterystyczną, prostą budowę, ale rozpoznawalną, że nie ma wątpliwości, że to jest na pewno filmowe miejsce.
Przez moment zwątpiłem, bo na tym ryzalicie, widzicie Państwo, jest na górze takie podwójne okno, a w kadrze filmowym pojedyncze, takie w kształcie takiego okulusu. No ale nie ma wątpliwości, to jest ten budynek, tylko że z drugiej strony.
Sama końcówka filmu, czyli ten moment tego, pamiętacie Państwo, tego siewu ziarna, odbywa się w innym miejscu, obok stada ogierów w Bogusławicach. Jest to bardzo filmowe miejsce i w jednym z moich odcinków pan Jerzy Rubersz, kaskader, jeździec filmowy, przybliża nam troszeczkę historię filmową właśnie Bogusławic i tego stada ogierów, które wielokrotnie wypożyczało dla potrzeb filmu te koniki. I między innymi nasz przesławny filmowy wachmistrz Kalita, jego szwadron jeździ właśnie na tych koniach.
Od razu nasuwa się skojarzenie z naszą komedią Vabank. Murzyn z psem, pies z murzynem. Proszę bardzo. I nawet chyba to jest dog. Trochę inny niż występował w filmie, ale również ta sama rasa.
Wielokrotnie Państwu wspominałem przy innych okazjach o przydatności tego pięknego parku, jakim jest park imienia Józefa Poniatowskiego, który rozciąga się nieopodal właśnie dawnej wytwórni. Mówiąc o przydatności, mam na myśli takie momenty podczas kręcenia filmu, kiedy nagle okazuje się, że brakuje jakiegoś ujęcia, jakiejś sceny, która odbywa się w lesie. No to co robią filmowcy? No przechodzą przez ulicę na drugą stronę do parku. No i tutaj znajdują sobie miejsce, gdzie dokręcają to. Być może, że było tak w przypadku również serialu Czterej Pancerni, bo jak, jak podałem źródła, to właśnie w tym parku odbywa się scena, gdzie pamiętacie Państwo, tam żołnierze Czernousowa, oddział odpoczywa, już nie pamiętam, musiałbym sobie to odświeżyć, ale w każdym razie jest tam też i Marusia, i Tomek nas na harmosce tam coś wygrywa. Oparci są o takie wielkie głazy, takie kamienie. I do tej pory to tak szczyciłem się, że znam parki łódzkie, bo jestem pasjonatem tych miejsc i nic mnie nie zaskoczy, ale powiem szczerze, że o ile tutaj gdzieś jakiś taki głaz leży, właśnie wyruszyłem w poszukiwaniu tego miejsca, to on nie jest chyba aż taki gabarytu, <laughs> tak jak jest tam na filmie. I tak się zastanawiam właśnie, czy szybko tam nie, nie sklecili jakiejś tam e, dekoracji, ale no nie wiem. Nie znalazłem żadnych większych głazów niż te, które Państwo widzicie. I wydaje mi się, że nie znajdę. Żaden z nich nie odpowiada gabarytowo tym głazom filmowym. No być może, że były jakieś takie, które zostały usunięte, co nie sądzę. A być może, że to po prostu, tak jak wcześniej wspomniałem, była zwykła, zwyczajnie filmowa dekoracja zrobiona z jakiegoś styropianu. Czy odczuwam zawód? Czy przepełniony jestem rozczarowaniem? Absolutnie. Każdy powód, żeby się tutaj znaleźć w tym parku, szczególnie o tej porze, jest dobry.
A farbowane. No to już do tego doszło, że się pieski farbuje? Eksperyment. No to teraz musi wziąć udział w jakiejś pewnie tej konkursie piękności.
Zostań.
A jaka to jest rasa?
Pomeranian.
Popozuj trochę, kolego. Taki ładny jesteś. Ojejku. Nie może ustać. Gdybyście Państwo mieli ochotę coś więcej posłuchać na temat historii, filmowej historii tego parku, to polecam inny mój materiał, w którym wraz z Krzysztofem Olkuszem i z Maćkiem Kronenbergiem spacerujemy w okolicach wytwórni i parku. Nasi świetni przewodnicy opowiadają właśnie historie związane z tym tematem.
Wielbiciele serialu zapewne domyślają się, jaki był powód mojego przyjazdu do Aleksandrowa Łódzkiego, do tego miejsca. Chodzi o wielkie przedsięwzięcie filmowe, jakim jest wybudowanie tak dużych dekoracji. Dekorację wybudowała inna ekipa. Reżyser Passendorfer kręcił film Kierunek Berlin. Zresztą to była taka trylogia, tam były trzy filmy. Te wielkie dekoracje to była Brama Brandenburska w wysokości dwudziestu czterech metrów i kilka fasad kamienic, czyli, e, oj, nie chciałbym teraz przekręcić, Unter den Linden się nazywa ta aleja, która prowadzi w Berlinie do, e, do Bramy Brandenburskiej. Byłem tam kiedyś w teatrze i tak coś mi się tam majaczy w głowie. Ten, o tej bramie opowiadałem na miejscu w Berlinie, będąc właśnie, spędzając tam weekend i nagrałem też króciutki materiał. Właśnie teraz Państwo widzicie mnie, który <laughs> stoi pod oryginałem <laughs> bramy i wspomina realizację tego filmu. Z tego, co się dowiedziałem o historii tego lotniska, to powstało ono jeszcze między, w okresie międzywojennym. Było to lotnisko chyba głównie szybowcowe, to znaczy posiadało taki duży hangar i tam jakąś swoją stację paliw. W czasie wojny chyba odegrało rolę, tylko obsługiwało jakieś samoloty zwiadowcze. W każdym bądź razie podczas okupacji na pewno tutaj Niemcy też zainstalowali swoje samoloty i to lotnisko wykorzystywali. Ten materiał kręcony na lotnisku w Aleksandrowie dotyczył dwóch odcinków, choć inne źródła podają nawet o, trz-, o trzech. Muszę to sprawdzić, zweryfikować. Na pewno Tiergarten i Brama, a może nawet i Pierścienie. Kurczę, źle jestem przygotowany <laughs> tutaj do tego serialu.
Trzeba wspomnieć o tym, że w sześćdziesiątym pierwszym roku był wielki pożar tego hangaru, o którym wspomniałem. I od tego momentu właśnie, kiedy został zniszczony ten obiekt i jakieś samoloty, które sąsiadowały właśnie z tym hangarem, to pozostałości przeniesiono do, na inne lotniska, te samoloty, które się uratowały. Część z nich trafiło na Lublinek i właśnie tam na Lublinku dalej kontynuował swoją działalność Łódzki Aeroklub. I, i chyba do tej pory <laughs> funkcjonuje, o ile wiem, właśnie w tej lokalizacji nowej. A e, lotnisko e, zostało po części zagospodarowane. O tym, że w tym miejscu było lotnisko, przypomina nam chociażby ta nazwa ogródków działkowych, które się tutaj znajdują. Tak sobie myślę, że ten wielki pożar spowodował to, że nagle powstał taki duży, niezagospodarowany obszar, gdzie można było budować tak wielkie dekoracje. Na pewno należy pochwalić tutaj rozmach i zaangażowanie tej pierwszej ekipy, o której wspomniałem, bo do budowy tego obiektu użyto stu czterdziestu pracowników, którzy tutaj na obszarze pięciu tysięcy metrów kwadratowych właśnie budowali te dekoracje. Także jeśli chodzi o przemysł filmowy, no to to było przedsięwzięcie na dużą skalę, nawet w tamtym czasie. Ja tylko raz w swoim życiu widziałem na żywo coś podobnego, bo w, w Parku Zdrowie wybudowano Pałac Saski, replikę Pałacu Saskiego. Żeby uzyskać taki podobny efekt w dzisiejszych czasach, na pewno by użyto jakiejś elektroniki. Zbudowano by w przestrzeni wirtualnej model bramy i kamienic. Choć coś podobnego powstało w tej sławnej wytwórni filmów pod Berlinem dla potrzeb takiego współczesnego serialu Babylon Berlin. I o, o tym też opowiadam przy okazji pobytu w Berlinie. Sceny berlińskie to jeszcze jedna lokalizacja podłódzka. Znajduje się dziesięć kilometrów na zachód od Aleksandrowa Łódzkiego. W jednym z tych stawów, nie jestem w stanie zlokalizować w którym, bo tych stawów jest tutaj sporo,
Zbudowano bardzo ciekawą instalację, taką <laughs> dekorację filmową w postaci wjazdu do stacji berlińskiego metra. I w tym miejscu czołg zanurzał się, jak również i wynurzał. Sama scena, kiedy dociera na peron stacji metra pod ziemią, została zbudowana w łódzkich halach wytwórni filmów fabularnych. No ale tak przekonująco są te sceny ze sobą połączone. Wjeżdża czołg i później wyłania się już właśnie na tej stacji metra. Nie wspomniałem, gdzie jestem. Znajduję się w Bełdowie. Mała wieś, gdzie właśnie był P G R, Państwowe Gospodarstwo Rolne, kilkoma lub kilkunastoma stawami, które znajdują się obok siebie. Ciekawe to wygląda właśnie na mapie, <laughs> jak z góry spojrzeć. No jak widać, tam jakaś część jest też y, przeznaczona dla celów rekreacyjnych. Jest jesień, chłodno, także nie widzę tutaj żadnych wypoczywających osób, ani też wędkarzy. Jak to mam w zwyczaju, rozejrzałem się trochę po tej miejscowości, ale przyznam, że nic ciekawego tutaj nie znalazłem. Choć spodziewałem się zobaczyć pałac, bo zobaczyłem na mapie, że znajduje się zabytkowy park pałacowy. Stąd przyszło mi do głowy, że pewnie tam znajduje się też i pałac. I być może, że on się znajduje, ale ten teren jest ogrodzony i trafiłem na zamkniętą bramę. To, co zobaczyłem dalej, to są takie bloki typowe właśnie do takich P G R-ów, takie dwa małe bloczki. Trochę zabudowań folwarcznych, część z nich wyłączone z użytku w jakimś takim już słabym stanie. I jak widzę, tutaj jest regulamin łowiska u Michasia w Bełdowie, czyli można sobie tutaj powędkować również albo kupić za trzydzieści złotych na przykład kilogram karpia, a za czterdzieści szczupaka.
Żegnam się z Państwem w tym miejscu i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczenia.